W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Trwają matury. M K S trenuje. Ruszyły matury. Ze względu na epidemię tegoroczny egzamin dojrzałości jest wyjątkowy, ponieważ na terenie szkoły zarówno nauczyciele, jak i absolwenci muszą przestrzegać reżimu sanitarnego. W szkołach, dla których organem prowadzącym jest powiat inowrocławski, do matury przystąpiło tysiąc sto sześćdziesiąt pięć osób, w tym osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tegorocznych absolwentów liceów lub techników. My odwiedziliśmy pierwsze L O imienia Jana Kasprowicza. Z nami Jakub, ty wyszedłeś jeden, jako jeden z pierwszych, to co, łatwizna ta matura?
No, y, zadania zamknięte były raczej łatwe, to znaczy y, albo były bardzo podchwytliwe, albo faktycznie były łatwe, natomiast dalsza część arkusza, no, przewidywalna była, myślę, że w porównaniu do poprzednich lat.
To mówimy o matematyce, a jak język polski?
No język polski, no też dodam, że był bardzo przewidywalny. Większość z nas się spodziewała tego, że rozprawka będzie albo na temat wesela, albo na temat pana Tadeusza i faktycznie było wesele, natomiast pan Tadeusz był y, w tej części y, zamkniętej. No także myślę, że przewidywalny był też wczorajszy wynik.
Mhm. Ale nieprzewidywalne było to, co się wydarzyło kilka miesięcy temu, mówię o pandemii. No i rzeczywiście ten egzamin maturalny jest wyjątkowy. Jak na was to wszystko wpłynęło, te obostrzenia?
Znaczy ja powiem, jak na mnie to wpłynęło, yy, no mnie to zestresowało w dużym stopniu. Te stanie w tych kolejkach dwumetrowych, yy, brak możliwości rozmowy, yy, no myślę, że potęgował stres. Yy, dodatkowo sam widok nauczycieli w maseczkach i przyłbicach, niezależnie od tego, jak byli do nas nastawieni, no bo muszę powiedzieć, że w mojej szkole byli bardzo pozytywnie nastawieni, yy, no stresował jednak, ja czułem to na sobie.
Mhm. Z tego, co słyszałem, to ty już indeks masz, tak? Na uczelni?
Tak jest, mi się udało, z Olimpiady Prawnej wyrwałem indeks na Uniwersytet Warszawski, więc na prawo, więc no moim zadaniem było po prostu napisanie tych podstawek na te trzydzieści procent. No myślę, że tego akurat jestem pewny, że i wczoraj, i dzisiaj to trzydzieści procent osiągnąłem.
No tak, jesteś już po dwóch egzaminach, język polski, matematyka. Jak oceniasz, jak ci wyszło?
No, oceniam, mi osobiście poszło, uważam, że dobrze, jednak w kwestii egzaminów twierdzę, że oba były proste.
Mhm.
Mimo wszystko.
Tutaj niektórzy wspominają, że dla nich te obostrzenia, maseczki, przyłbice to jest mm, taka stresująca sprawa tutaj z tobą.
Dla mnie nie zrobiło to żadnej różnicy, po prostu są to zasady, do których trzeba się zastosować dla bezpieczeństwa mojego własnego, jak i wszystkich, więc po prostu się do nich zastosowałem, napisałem oba egzaminy, czekają mnie kolejne, więc jeżeli trzeba, to trzeba.
Mhm. Jakie masz marzenia, jeśli chodzi o uczelnię, jakie kierunki?
Osobiście wybrałbym e, lingwistykę. Jeżeli jakiś uniwersytet tego nie prowadzi, to cokolwiek innego związanego z językami obcymi albo także naszym polskim narodowym, bo tego także nie wykluczam. Może jakieś językoznawstwo, a jeżeli nie wyjdzie, to mam jeszcze trochę czasu, można nad tym pomyśleć.
Z nami Artur, jak ci poszło, jeśli chodzi o język polski, matematykę?
Jestem raczej zadowolony, trochę stresu było, aczkolwiek jest, jest moc, jest dobrze. Bardzo się cieszę z tego, jak mi poszło.
Mocno stresująca jest ta cała sytuacja z maseczkami, przyłbicami, obostrzeniami.
Zdecydowanie jest to troszeczkę problematyczne, aczkolwiek uważam, że przy stresie maturalnym nic się już nie liczy, także jeśli te maseczki niewiele raczej do stresu dodały, bardziej podejrzewam, że nauczycielom niż nam maturzystom.
Mhm. A to, że ten egzamin maturalny został przesunięty na czerwiec, to, to było stresujące, że tak musieliście trochę dłużej poczekać?
No jednak jest ten efekt, który widzimy, że trochę więcej czasu zostali, zostaliśmy przed maturami, więc musieliśmy więcej robić samemu. Jest ten stres, że jednak nie mamy naszych mentorów, więc nie możemy ich zapytać o pewne kwestie. Zostaliśmy, powiedzmy, troszeczkę porzuceni, nie do końca, ponieważ nadal mieliśmy opcję kontaktu z nauczycielami, ale zdecydowanie tak. Był to jednak trochę ten stres, że teraz to jest tylko i wyłącznie nasza sprawa, żeby się nauczyć.
Mhm. Masz ciekawy pomysł, jeśli chodzi o studia, powiedz.
Chciałbym studiować albo oceanografię, albo geologię lub po prostu jakiś przedmiot geograficzny, ponieważ jest to moja pasja, bardzo się dobrze czuję w tym przedmiocie i chcę trochę przynieść dumy mojej mamie, która jest magistrem geografii, więc trochę w jej ślady.
I daleko stąd te studia?
Jak najdalej od Inowrocławia.
<laughs> Chyba nie aż tak źle.
Nie no, żartobliwie oczywiście, Inowrocław mała ojczyzna, ale chodzi o to, że bardzo chcę zmienić otoczenie i mam ten syndrom jednak homowiator, czyli człowieka wędrującego. Chcę jednak do Gdańska lub do Krakowa lub jeśli da się, to nawet za granicę.
No i z nami wreszcie maturzystka Ola, cześć.
E, Dzień dobry.
Jak się czujesz po tych dwóch egzaminach?
E, Z polskiego tak mało pewnie, ale z matmy poszło mi w miarę dobrze.
Czyli to wesele tak niechętnie,
Oj, bardzo. E, Myślę, że akurat Wesele to jedna z lektur tak bardziej nielubianych przez moich rówieśników.
a matematykę po prostu lubisz.
A matematykę po prostu lubię, czuję się pewnie. E, Jakby liczby to mój żywioł.
Mhm. No tak pytamy maturzystów o ich samopoczucie na tym egzaminie, bo wiadomo, ta matura jest wyjątkowa przez epidemię. Jak ty odebrałaś te maseczki, przyłbice, całą tę sytuację?
Mm, Nie uczyłam tego jakoś za specjalnie. E, Maseczki nosimy do momentu jak usiądziemy w ławkach, więc no jakby sam egzamin pisało się normalnie, bez żadnych ograniczeń.
No i jeszcze na koniec zapytam, gdzie nam uciekniesz na studia?
E, Marzę o Warszawie, medycyna.
Kierunek? Mhm.
Marzę też, się, biorę też pod uwagę Poznań lub Gdańsk, ale Warszawa to jest takie wymarzone, marzone miejsce.
To pewnie będzie ta Warszawa, to przyjemnego pobytu w stolicy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziś odwiedzamy Stadion Miejski, gdzie trzy razy w tygodniu trenują zawodnicy Miejskiego Klubu Sportowego Inowrocław. W sumie na treningi przychodzi ponad pięćdziesięciu sportowców. My trafiliśmy na grupę szlifującą technikę. Moż, mogliście już przystąpić do treningów. Jak to obecnie teraz wygląda?
No, w tej chwili już zaczęliśmy treningi w normalnym cyklu, czyli trenujemy tak, jak trenowaliśmy przed wybuchem pandemii. Już nie ma tych obostrzeń, w związku z tym mogliśmy w pełni zaangażować się w proces treningowy. Tym bardziej, że jest szansa na że część zawodów rangi Mistrzostw Polski we wrześniu, październiku odbędzie się, w związku z tym musimy ten okres przygotowawczy wznowić i od nowa zacząć się przygotowywać do tych zawodów.
Mhm, czyli ten kalendarz sportowy został przeniesiony na jesień, tak?
Tak, większość zawodów rangi Mistrzostw Polski czy Mistrzostw Województwa została przeniesiona na koniec sierpnia i cały okres wrześniowo-październikowy. Czyli kalendarz będzie dość napięty i, i, i tych zawodów będzie praktycznie tydzień w tydzień bardzo dużo. No i stąd musimy ten okres treningowy, przygotowawczy nas też troszeczkę przesunąć, bo wiadomo, że w marcu wchodziliśmy w ten okres przygotowawczy, jednak te dwa i pół miesiąca wypadło całkowicie z treningów takich, tak jak w tej chwili to wygląda. No i ten, teraz musimy ten proces z powrotem wdrożyć i, i pewne rzeczy poprzypominać, pewne rzeczy poukładać.
Mhm. W sumie ilu młodych sportowców należy, trenuje w ramach M K S-u?
Jest kilka grup wiekowych.
Mhm.
Seniora mamy jednego i tutaj nie, nie muszę wspominać, że to jest Norbert Kobielski na, z klasy, klasy międzynarodowej, reprezentant Polski. Natomiast w pozostałych kategoriach wiekowych, w kategorii juniora, juniora młodszego jest ponad osiemnastu zawodników, w kategorii młodzika ponad dziesięciu zawodników i później są grupa naborowa, dzieci starsze, dzieci młodsze, które trenują z innym trenerem. I tam jest około dwudziestu pięciu zawodników trenujących na co dzień. Oprócz tego jest jeszcze kilkoro zawodników, którzy doszli do, w międzyczasie do klubu i jeszcze nie mają ani badań lekarskich, ani licencji wyrobionych, ale również trenują w tych grupach wiekowych od młodzika po, przez do juniora do, do juniora starszego.
Mhm. Dzisiaj kilka dziewczyn trenuje, które reprezentują bardzo różne dyscypliny sportowe.
Tak, no, te treningi są też podzielone pod kątem właśnie dyscyplin.
Mhm.
Ta grupa, która tutaj się znajduje w tle, to jest grupa dziewcząt akurat, która Skupia się na konkurencjach stricto technicznych. Nie są to konkurencje biegowe. No jedna dziewczyna to jest to bieg przez płotki, natomiast pozostałe dziewczyny trenują rzut dyskiem, rzut oszczepem, skok w dal, trójskok, no i nowa, nowy nasz nabytek, dziewczynka, która jest jeszcze młodziczką, ale przygotowywana jest do skoku o tyczki, o tyczce.
Mhm. Jeśli chodzi o jakieś szanse medalowe, nie wiem, jeśli mam tu na myśli jakiś zasięg międzywojewódzki, czy może nawet krajowy, są takie zawodniczki, czy zawodnicy w ogóle?
Oczywiście no, mamy tych zawodników z szansami na medale na Mistrzostwach Polski kilkoro. Yy, wspomniany Norbert Kobielski, jest Ola Czarnolewska, która jest juniorką w rzucie oszczepem, w zeszłym roku czwarta na Mistrzostwach Polski w swojej kategorii. Yy, jest Kornel Kwiatkowski w skoku w dal, którego w tej chwili przygotowujemy również do trójskoku. Yy, tutaj z tych obecnych dziewczyn Wiktoria Łukomska, która, która bardzo dobrze radzi sobie z dyskiem w kategorii juniora młodszego i myślę, że z dużymi szansami w tym roku na medal. No i kilka niespodzianek, które, które, które mam nadzieję, że w międzyczasie też gdzieś tam wynikną. Mamy chodziarza, który został przestawiony ze sprintów do chodu i, i był to strzał w dziesiątkę, ponieważ na treningu zrobił wynik, który w tej chwili dawałby mu na listach ogólnopolskich, patrząc pod uwagę zeszłoroczne wyniki, w miejsce w pierwszej dziesiątce na trzy kilometry.
Mhm.
W związku z tym no, myślę, że tych szans medalowych w tym roku będzie sporo, pod warunkiem oczywiście, że zawody Mistrzostwa Polski odbędą się.
Jasne, jeszcze nic nie wiadomo, w takim razie samych sukcesów życzę.
Dziękuję bardzo.
Rozmawialiśmy też z młodymi sportowcami. Z nami Wiktoria, witam.
Witam bardzo.
E, no, ty reprezentujesz ciekawą dyscyplinę sportową, powiedz, co to jest?
Jest to rzut dyskiem.
Jak to się zaczęło, że akurat ktoś zauważył, że ten dysk będzie ci pasował?
Otóż trener kiedyś po prostu zauważył na zwykłym W F-ie szkolnym, że mam predyspozycję pod ten sport.
Mhm. Czyli pewnie piłka lekarska, tak? Dobrze była.
Zgadza się.
Mhm. No i jak to potem trafiłaś tutaj i trenujesz długo już?
Będzie już prawie pięć lat.
Oj, to ładny staż, pięć lat i słyszałem, że dobre wyniki tutaj trenerzy chwalą.
No, są póki co dobre, ale celujemy jeszcze wyższe.
Mhm. Takie twoje marzenie sportowe?
Rzucić sześćdziesiąt przynajmniej metrów?
Ile teraz rzucasz?
czterdzieści.
Spokojnie, te dwadzieścia metrów, nie ma problemu, w najbliższym czasie na pewno się uda. Przed tobą, wiadomo, jeżeli te imprezy dojdą do skutku, to jakie, jakie zawody?
Mm, Teraz będzie otwarcie, sezo- otwarcie sezonu? Chyba, jakoś tak powinno być.
Mhm. Mhm.
Głównie to będzie jakby zawody w Chełmie. Chełm, w Chełmże, przepraszam.
Mhm.
<laughs> Bym się pomyliła, to są dwa jednak kompletne miejsca.
I jak często trenujesz obecnie?
Trzy razy w tygodniu.
Mhm. Nad czym się skupiacie? Tutaj pewnie technika, tak? Odgrywa dużą rolę przy takiej konkurencji.
Tak, zgadza się. W szczególności kładziemy nacisk na technikę.
Mhm. A jak wyglądały treningi w czasie tych obostrzeń, kiedy wszyscy musieli siedzieć w domu?
No cóż, dostawaliśmy plan e, rozpiski od trenera i stara- staraliśmy się jak najczęściej wykonywać je.
Mhm.
No to tak, co, czego mogę życzyć? Oby ta sześćdziesiątka wpadła jak najszybciej i samych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Kinga, jesteś, z tego co się dowiedziałem, jedyną młodą inowrocławianką uprawiającą pewną dyscyplinę. Co to za sport?
Jest to sport skok o tyczce.
Jak to się stało, że mamy tyczkarkę?
No, przyszłam rekreacyjnie, zaczęłam biegać, no i trener mnie zauważył.
Mhm.
Na początku zaczęła biegać długie dystanse, a potem
Powiedz mi, jak wygląda taki trening tyczkarzy, bo właściwie nie wiem, od, z czego on się składa?
składa się on z rozgrzewki, czyli biegu i rozciągania tak naprawdę, a następnie jest chód z tyczką.
Mhm.
I na koniec idziemy skakać.
Czyli dużo tej techniki, techniki, jeszcze raz techniki, tak?
Dokładnie.
Mhm. Ile byś chciała skoczyć w przyszłości?
Chciałam skoczyć trzy metry, ale to dopiero początek, a więc dokładnie.
Na spokojnie. A jak był ten czas e, obostrzeń, że nie można było wychodzić w domu, to jakoś trenowałaś?
Trenowałam, starałam się biegać, ale oczywiście bez nikogo sama.
Mhm. To dobrze, że właściwie teraz można na stadionie trochę potrenować.
Jak najbardziej.
Mhm. Samych sukcesów. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Z nami Klaudia, Klaudia Maciaszczyk. Przypomnij, jaką dyscyplinę reprezentujesz?
E, Biegam przez płotki sto metrów.
Trudno się biega przez te płotki?
Oczywiście, że trudno, jak w każdej dyscyplinie, ale mi się wydaje, że chwila lat praktyki i będzie dobrze.
O czym trzeba pamiętać, żeby dobrze pobiec, żeby, nie wiem, się nie potknąć, bo czasami to się w tej dyscyplinie zdarza.
Oczywiście pełne skupienie i swobodny, swobodny bieg.
Jak wygląda taki trening tej dyscypliny?
Mm, Oczywiście sprinty zwykłe, wiadomo bloki, postawa, no i też wiadomo tempo.
Mhm. Ty tempo musisz mieć szybkie, bo tutaj w powiecie chyba najszybsza przez te płotki.
Mm, wiadomo, trzeba mieć szybkie tempo, ale spokojnie.
Dużo już, długo już trenujesz w M K S-ie?
Trzy lata jakieś?
I jaki czas sobie byś wymarzyła na te sto dziesięć metrów, powiedzmy?
Wydaje mi się, nie ma takiego określonego czasu, ale wiadomo, jak najszybsza, żebym była.
Samych sukcesów.
<laughs> Dziękuję bardzo. Do widzenia.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.